Dzień dobry ludzie i dzisiaj tutaj jest XGamingXUniverseX. Dawno nie mieliśmy video, teraz mówię szybko, no bo tylko 5 minut będę grali. I dzisiaj dawno nie robiliśmy, dzisiaj robiłem Hunger Games i dzisiaj, żeby lubiliście, i ja dzisiaj używam haki i haki są D, tu napisane D i chest finder, że się widzi, gdzie wszystkie skrzynki są, a D to jest, że zawsze jest dzień. I tylko tyle, żeby lubiliście to i pa, no pa. I gramy. I sam dzisiaj bez Maćka jest tak coś. Maćka dużo nie ma, nie gram dużo z Maćkiem, bo nie wiem, co, nie wiem, już nic nie wiem. Pa wtedy. Gdzie tutaj są skrzynki? Wow. Nie. O, przepraszam. Bo i tak bez tego. O, jak jest jakiś gościu. Bez cichaków jest głupio też trochę. Fajne imię. Nie wiem, to gościu, ojej. Nie widzieli mnie, wtedy dobrze. Ej, nie walcie mnie, nie wolno. I teraz tak, i tak komputer mi nie laguje. Dobra, wtedy. Już wiem, gdzie tam. Nie ma nikogo. No wtedy dobrze. O, gościu widzę, że tam stoi. Jakiś imię akurat wiedziałem. Tutaj skrzynka jest, wtedy pójdziemy do skrzynki pierwsze. Potrzebuję skrzynki. Jest. Druga skrzynka. Nie ma nic fajnego. A już mam buciki. Potrzebuję wtedy. Tremer body idzie sobie tutaj. Ej, góry to! O, szybko tu doszłam. Koś. O, myślałam, że spadnę. Już nie widzę. Jest! Excellent rzeczy. Tu bierzemy, tu bierzemy. Miecz weźmiemy. Szkoda, że nie mam łuka, tylko tyle. Hehe, tam już mam skrzynkę.
Zaraz. Drużyną tak. Już nie idzie. To ja zapomniałam, oni tam mogą iść. Wtedy biegniemy już. Zamieniuję złote jabłko. Okej, zaraz. Oj, naciskam. Oj, zawsze. Rój tu dwór pork. A, to wygląda to coś to samo, ale... O, znaleźli. I tutaj widzę, aha. Znaleźliśmy sobie. Jest! Jest, jest, jest. Mam już jeden. Ach, nie. To jest trochę... O, jest. Znalazłem następną. Czwarta. Czy piąta? Pamiętam, ale... Pewno czwarta czy piąta. Ktoś idzie tu? Nie, nie idzie. Idziemy tutaj sobie, bo tutaj... Aha, tu są tu grupa. Nie lubię, jak ludzie są... O, ja cię. Zaraz będę musiał kończyć. Bo zaraz komputer się wyłączy, jedną minutę. Lepiej kończymy zaraz. I będzie druga część tego. Wtedy... Proszę, nie bójcie się. Wtedy będzie druga część i będę no... Skończy się, komputer się wyłączy. Tak mam w komputerze. Potem automatycznie będzie zasejwuje się też film. O. Uuu. O, jakie ładne. Dobra. Zaraz będziemy kończyć za jakąś chwilę teraz. A ile tu ładnych rzeczy. Ja. Ile do skrzynek. No nie, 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 nie.